Dobra, nie wiem.
Hutnik TV na Suchych Stawach, wywiad z Mariuszem Bieniasem, stoperem Hutnika.
Witam serdecznie.
Powiedz nam, jakie wrażenia po tym ostatnim meczu, bo graliście w Zembrzycach, wszyscy narzekali na murawę, czy ty też to tak odebrałeś, że no, tam się ciężko grało z tego powodu właśnie?
No tak, bardzo ciężka murawa była do gry, ale bardzo cieszymy się ze zdobytych 3 punktów, awans tabeli. Przed meczem właśnie trener uczulał nas na to, że boisko nie będzie nam sprzyjało, nie będzie naszym sprzymierzeńcem, ale wybrnęliśmy z tego cało, graliśmy dużo bokami. Trener mówił, żebyśmy nie kombinowali w środku za bardzo, grali prostą piłką. Właśnie po akcjach skrzydłami padły bramki. No tutaj duża zasługa Michała Nawrota i Mateusza Gamrota, bo pomimo tego, że nie są to nominalni skrzydłowi, odwalili naprawdę kawał dobrej roboty.
Mhm. Ty wróciłeś do składu tak naprawdę, bo był taki czas, że cię nie widzieliśmy w pierwszej drużynie. Jak się teraz czujesz w tej drużynie? Czy to już czujesz, że jesteś taką wiodącą postacią?
Na pewno czuję się coraz pewniej, bo brakowało mi takiego ogrania w zespole, bo naprawdę ciężko tak jest wejść z marszu do gry na jeden mecz. Były momenty, że nie szło mi, ale teraz nowy trener zaufał mi, bardzo się z tego cieszę, no i staram się grać jak najlepiej.
A nie brakuje wam takiej stabilizacji w obronie, tam na środku, bo różnie gracie. Grasz czasami z Adrianem Jurkowskim, czasami z Jaroszem, tam różnie to bywa.
Znaczy od jakiegoś czasu, odkąd właśnie tracimy coraz mniej bramek, nasza gra się poprawiła w obronie. A mi to nie robi różnicy, bo i z Adrianem się znam kopę lat, naprawdę, no, znamy się prawie 10 lat. Z Radkiem Jaroszem trochę mniej się znamy, ale mi to nie robi różnicy. Po prostu mamy grać swoje.
Mhm. A zmiana bramkarza? Teraz jest jakby nowy bramkarz, to też środkowi obrońcy lubią mieć za plecami człowieka, któremu ufają. Czy teraz po tym jak Kusak wszedł do bramki już tak na stałe, to się jakoś zmieniło?
Znaczy,
Nie, mniej krzyczy, więcej krzyczy, trochę inaczej podpowiada.
dla mnie nie ma różnicy, naprawdę. I Krystian, i Sebastian, bardzo dobrzy bramkarze. Oboje bardzo dużo podpowiadają. Znakomici w swoim fachu.
Mhm. Jak te dwa mecze najbliższe? Gracie u siebie przy świetle. Pewnie będzie dużo kibiców, bo się zapowiada, że to może być na dłuższy czas ostatnie spotkanie na Suchych Stawach. Jest taka atmosfera w drużynie, żeby te 6 punktów zdobyć do końca i może skrócić dystans do Mogilan, bo na razie mamy 5 punktów straty.
Na pewno najbliższe dwa mecze to są trochę takie kluczowe, no ale 6 punktów i innego planu nie O kurde, nie zakładamy.
Nie zakładacie. Mhm. Powiedz mi, czy już rozmawiacie o jakichś zmianach w drużynie? No bo wiadomo, że jest zainteresowanie różnymi zawodnikami z różnych stron. Czy już o tym jest jakaś rozmowa w szatni? Czy na razie się skupiacie tylko na meczu?
Skupiamy się na najbliższym meczu z Halniakiem.
Mhm.
Chcemy go wygrać, potem chcemy wygrać z Iskrą Kleczą Dolną.
No to rewanż.
Chcemy rewanż oczywiście za nieudany falstart.
Mhm. Nie obawiacie się tego meczu z Halniakiem? To takie mocne chłopaki, tak? Z gór przyjeżdżają. Tutaj rozmawialiśmy z Rafałem Drobnym, on mówi, że grał z nimi kiedyś, że nie odstawiają nogi, że naprawdę tak jest z nimi się gra ciężko.
Znaczy moje zdanie jest takie, że my się nikogo nie powinniśmy w tej lidze obawiać, bo my jesteśmy Hutnik Kraków i my powinniśmy być pierwszoplanową drużyną w tej lidze.
Mhm. Dobra, super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.